Witajcie! Dzisiaj przedstawię Wam 4 ostatnie dni pracy. W tym czasie udało mi się wysłać 29 przesyłek, co wygenerowało 501 zł przychodu. Udało mi się też obliczyć, że na podstawie ostatnich 300 przesyłek, że każda przesyłka to 2 zł zysku. Czyli na przykład wstając rano mam do zapakowania 10 paczek. No to już sobie mogę policzyć, że zarobiłem 20 zł. Oczywiście 20 zł do opodatkowania. Podaję, ile zarobiłem brutto. No ale średnio 2 zł. Czyli jedna paczka 2 zł. Mam bardzo mało wysyłek. No ten tydzień był po prostu tragiczny. Tak mało wysłałem. Spowodowane jest to zamówieniem, które idzie z Chin. I już Wam mówię, o co chodzi. Zamówienie zapłaciłem 13 listopada. Chińczyk przyjął w tym czasie zamówienie, ja je opłaciłem, no i czekam na wysyłkę. No ile może trwać wysyłka? Jeden dzień, 2 dni, 3 dni, 4, 4 dni niech się szykuje z wysyłką. No to powinien wysłać 17. Piszę do niego, piszę, jeden mail, drugi, trzeci. Otrzymałem informację, że nadał przesyłkę 21.11. No ale nadal przesyłka wisi, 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 wisi. Rzeczywiste nadanie nastąpiło dopiero 26 listopada, czyli 13 dni po tym, jak je opłaciłem. Czyli Chińczyk przyjął zamówienie, 13 dni nie wiem co robił, produkował to, czy jak, i dopiero 26 zostało wysłane. No i od 26 paczka jest cały czas w drodze. Tak jak widzicie na screenie, została 26 nadana, tam 29 nadejście przesyłki, przekazanie do cła i tak naprawdę 29 listopada wysyłka dopiero wyruszyła z Chin do mnie, a kiedy dotrze, nie mam zielonego pojęcia. Oczekuję, jest tam tak naprawdę... Aukcje mi się pokończyły, no i czekam na towar. Jakby to wszystko trwało normalnie, pyk, zamówienie, wysłanie i już miałbym to dosłownie w chwilę, moment w domu. Przedstawię Wam jeszcze tutaj raporty fiskalne dobowe z 4 dni, czyli wtorek, środa, czwartek, piątek. No widać tutaj należność, jaką mamy, ile paragonów zostało wygenerowanych, także tyle, ile dokładnie zarobiłem, tyle Wam pokazuję. I czekamy na przesyłkę. Pozdrawiam.